W tegorocznym rejsie bałtyckim postanowiliśmy przenieść się na zachodnie wybrzeże Szwecji i odwiedzić szkiery w okolicach Göteborga. Trasę rejsu wstępnie zaplanowaliśmy tak, aby przez wody niemieckie, następnie duńskie, dotrzeć do Kopenhagi, a po jej minięciu przeskoczyć na drugą stronę, na wody Szwecji i nimi płynąć dalej na północ. A jak to wyszło, postaramy się pokazać w filmikach, na które serdecznie zapraszamy. Załoga Bourbona w starym składzie. Ela, Paweł i Janek.
No witamy kochani, 17 sobota, czerwiec, 17 czerwiec, no słodkie lenistwo. Słychać tam już się śniadanko, Ela po bułeczki poleciała. No przeraziła mnie tylko, bo powiedziała, że słodka bułka 5 zł. No tragedia, tragedia. Wstajemy, bo tam już się krzątają. Pięknie mi się dzisiaj spało. Jednak nie ma jak w Polsce się śpi. No proszę, jak w kraju, to w kraju. No, śniadanko na stole. Proszę bardzo. To dobrze, że tu chyba przyjechałem.
No, Ela wróciła. Zaraz wychodzimy. Robotę nam przyniosła. Rybkę szykujemy na razie tylko tak w połowie. Oczyścimy. Resztę będziemy robić w Wolinie. Żegnamy Trzebież. Bye bye Trzebież. Rybkę wzięliśmy. No z tej strony pogoda niezbyt ciekawa. Tu jeszcze mamy słoneczko fajne, ale tutaj no zobaczymy. Bierzemy na klatę wszystko, co nam przynosi los. Trzebież już zostaje, a tutaj próbujemy przed tym uciec. No może nam się uda. Bardzo nieciekawa chmurka.
Oczywiście kierunek Wolin. Była załoga z Wolina tutaj w Trzebieży, stali przed nami, powiedzieli, że dzisiaj w Wolinie jest jakaś duża impreza. Także zobaczymy. Chmurka cały czas nam towarzyszy. Pomrukuje co jakiś czas, tam z dział strzelają. Ale no, dwie kropelki na razie odpukać spadły. Zobaczymy, co będzie. No już się zbliża tu nad nami, prawie jest. A my zbliżamy się do tworu sztucznego na zalewie, niedawno zbudowanego tej wyspy. No już jesteśmy już pod wyspą, bliziutko. Zaraz będziemy stawiać. No wyrzucimy człowieka za burtę po prostu, a później będziemy koordynaty wprowadzać na spokojnie już. Zaznaczać. Podchodzimy do boi oznaczającej przeszkodę, zakaz pływania w ten rejon. I oznaczymy sobie drugi znak. Będziemy mieli po prostu jak ustawiona jest wyspa od razu, w jakiej linii. I poszedł.
O kurde, tamten mi zginął, a ten się pojawił.
<laughs> A przed chmurką chyba uda nam się uciec. No tak właśnie, no nie chciałbym zapeszać, ale no może, bo tak. No cały czas jesteśmy na skraju, no. I na skraju wyspy też. Jest zrobiona kaweczka, już zrobiona. W drodze do Wolina. Dzisiaj sobota, mogę sobie pozwolić na dwie kawki. Bo jest, ale trochę.
Jeszcze trochę do boi.
Tak, no jest
Kawałek. Babciu uszczęśliwił mnie swoim kawałkiem ciasta. Bułeczki za 5 zł.
Tak żeś mówił, Ela to jest taka oszczędna. Wszystko przelicza.
No ale chciała już nam zrobić.
Ale jak ją wyślesz tylko do sklepu, to bracie cały wykup.
Zawsze jej mówię, znowu malwersację zrobiłaś. <laughs> Się obraża. To ty pójdziesz do sklepu drugim razem. No dojechaliśmy już prawie do boi wolnej wody. Będziemy wchodzić na szlak już w tej chwili po bojach. Bo tutaj przez płycizny prowadzi, także odkładamy się, bo już można przyciąć. Za nami to, co widać. A tu cała łąka ziela, proszę, jak zarośnięte, coś pływa. No i tor przeszliśmy i wychodzimy z powrotem na wolną wodę.
No i tu się pchaj tak do...
Zalew zarośnięty żółtymi łąkami, po prostu tragedia. Już raz musieliśmy wsteczny wrzucać, żeby zrzucić śruby, bo wszędzie, gdzie troszkę płyciej, to pełno tego. I drogi do Wolina część dalsza. Okolica fajna, ładna. Pogoda nam się zrobiła. Udało nam się uciec przed chmurką, albo chmurka poszła sobie, het. Raczej to drugie. To nowa przystań wybudowana. Nie wiem jak dawno.
Na wzgórze Wisielców w tym roku dopiero otwarto.
Aha, w tym roku otwarta. Na wzgórzu Wisielców, tak?
Tak.
Ja nie znam tak tych terenów.
Woli.
Wzgórze Wisielców Wolin. Już ukazuje nam się most Wolin, wioska Słowian i Wikingów. Koniec trasy na razie na dzisiaj. Wolin już na wyciągnięcie ręki.
No i już zaparkowani w Wolinie stoimy na tłok. Pawciu chciał wejść do baseniku wewnętrznego, no weszliśmy. No i jesteśmy spasowani na centymetry.
Nie no, kamizelka będzie, tylko w tym kolorze zobaczyłem, że wyglądam jak
Także teraz wyjście byłoby straszne. No ale dzisiaj impreza jakaś, to może dlatego taki tłok. Zewnętrzna część, znaczy główna ta przy sama przystań. Typowa, obstawiona w 100%, a nabrzeże zewnętrzne, no też widać szpaler jachtów tam, no ale coś tam się odbywa już. Także nie ma się co dziwić. Żeśmy poskrobali, Paweł skrobał, ja tam mu lekko pomogłem, tylko Ela teraz smaży rybkę, usmażyła już właściwie, kończy. Zaprosiła nas na obiadokolację.
A, tu można. Ale z Trzebieży rybka. <laughs>
No, rybka z Trzebieży jedzona w Wolinie.
Kochawka, mogła zasłona, chodź. Miałeś rację.
Co, zasłona bywa?
Nie, dobra jest. Dla mnie jest zasłona, to nie wiem, dla was może zasłona. Dla mnie dobra.
Nie, dobra jest.
No to dobra.
Pyszna.
Tak. Ja lubię, jak jest ryba trochę słona.
Mój kochany sandaczyk.
Więc kochani, wieczór, przystań w Wolinie. Światełka już powoli się zapalają. Cisza i spokój. Po imprezie już nie ma żadnego śladu, ale nawet nie byłem tutaj, jakieś tam łubu-dubu było tylko. No cóż, druga strona, spokój też.
W tej wiosce wikingów nic się nie dzieje na razie. Jest na jutro jakichś planów specjalnych nie mamy. Zobaczymy, jaka będzie pogoda. Jeżeli będzie w miarę dobrze, no to może pojedziemy dalej. Jak będzie padać, no to prawdopodobnie chyba zostaniemy tutaj i dzionek sobie zrobimy odpoczynkowy taki. To co? W takim razie widokiem na przystań w Wolinie i na Dziwną kończymy dzisiejszy dzień. Dobrej nocki.